Hej wszystkim, tutaj Buffon jeden i witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku mojego Zagrajmy w Mass Effect dwa. Dzisiaj, tak jak wam wczoraj obiecałem, czy obiecałem, tak sobie tak powiedziałem, że zmienię klasę. No i zmieniłem. Zmieniłem to podczas nagrania, jednak nagranie mi się popsuło właśnie w tym momencie i no. No i niestety wylądowaliśmy na planecie, tam gdzie nas człowiek iluzja, powiedzmy, zmusił do tego, abyśmy sobie tutaj przelecieli wraz z naszymi kompanami, czyli z Mirandą i z Jacobem.
W innych koloniach systemy ochronne były wyłączone.
Zbliża się!
Mam cię!
Naszą misją na dzisiaj będzie sprawdzenie tej kolonii oraz,
Załatwię to. Jednego mniej!
oraz zbadanie, czy ktoś w ogóle atak żniwiarzy przetrwał.
Pokonany.
To taka ciekawostka. Jeśli któryś z naszych kompanów zginie podczas e, walki, a powiedzmy mam walkę już tą wygramy, to każdy z tych kompanów jakby wraca do życia bez e, użycia właśnie Medigelu i to jest dość też e, ważna rzecz, o której warto e, pamiętać. Tutaj minigierka, szybka, krótka. Oczywiście ona będzie długa w moim wykonaniu, no ale trudno. Mhm, no tak. Uuu, szkoda. No trudno. No widzicie, co się dzieje, jak kiedyś się źle trafi.
Widzą cię, Shepard!
Oj tam.
Wykryto sabotaż systemu. Sojusznik pokonany. Sojusznik wyeliminowany. Krytyczna awaria systemu.
O.
Ani kroku dalej!
Czy, czy...
Kaza! Ja miałam to załatwić! Zaraz.
O, Tali!
Shepard?
Nie będę ryzykować z agentami Cerberusa.
Schowajcie tę broń! Shepard? Czy to... Ty żyjesz?
Cerberus mnie odbudował, Tali. W zamian poprosili mnie o zbadanie ataków na ludzkie kolonie.
Wybacz, ale nie uwierzymy ci na słowo, sługo Cerberusa.
Mamy pełne prawo badać ataki na ludzkie kolonie. Bardziej mnie interesuje, co tu robią Quarianie.
Opuść broń, Praza! Cokolwiek się tu dzieje, chyba nie chcemy się wdawać w kolejną strzelaninę. Jeden z naszych wyruszył na pielgrzymkę. Nazywa się Witor. Przylecieliśmy po niego.
Czy to nie dziwne? Quarianin odwiedza odległą ludzką kolonię?
Quarianie sami ustalają cel swojej pielgrzymki. Witor postanowił wspomóc małą osadę. W tłumie zawsze był nerwowy.
Niezrównoważony. Jeśli dodać do tego uszkodzenie płuczek dwutlenku węgla w jego skafandrze oraz zakażenie, najprawdopodobniej majaczy.
Kiedy zobaczył, jak lądujemy, ukrył się w magazynie po drugiej stronie osady. Podejrzewamy również, że zaprogramował mechy na atakowanie wszystkiego, co się rusza.
Tylko Witor może nam powiedzieć, co tu się stało. Powinniśmy poszukać go razem.
Dobry pomysł. Do przebicia się przez sondy i tak potrzeba dwóch oddziałów.
Pracujemy teraz z Cerberusem?
Nie, Praza. Pracujesz dla mnie. Jeśli nie potrafisz wykonywać rozkazów, zaczekaj na statku. Idźcie środkiem kolonii do magazynu. My pójdziemy dookoła, żeby odciągnąć choć część tych sond i oczyścić wam drogę.
Utrzymujmy stały kontakt radiowy.
Jasne. Powodzenia, Shepard. Do zobaczenia po drugiej stronie.
No i jak widzicie, jednak ta kolonia nie jest opuszczona. Są na niej Quarianie, którzy szukają niejakiego Witora, który wymyślił sobie, że sobie tutaj na tę kolonię ludzką po prostu wspomoże...
Uwaga, Shepard! Przed wami grupa sond ochronnych.
Dzięki za ostrzeżenie, zajmiemy się nimi.
Ojejku. Wspomoże ludzi. No nie wiadomo, co się z nim stało, czy żyje, czy nie żyje. Znaczy, no, że żyje, to dlatego on zaprogramował te wszystkie mechy, które nas parę minut wcześniej i w tym momencie atakują. Auć. No trudno. Jeszcze raz hakujemy. Aby nam się teraz udało. Ale z moim skillem do tego to się nie uda na pewno. Aha. To tu. No i tak na steak, ale dwa tysiące kredytów zawsze do, tam do czegoś zawsze przyda. Hmm. No dobra. Idziemy dalej. Ja pierniczę.
Przeciążenie!
Auć. No raz, tutaj się przeciążenie przyda. A i taka jeszcze ta, e, ważna sprawa. Kiedy widzicie właśnie takie, takie pole czerwone z taką strzałeczką w dół, to oznacza, że dana moc, czy też umiejętność, czy też amunicja jest powiedzmy niezdatna do pokonania właśnie naszego przeciwnika. To też warto o tym pamiętać.
Shepard! Praza ruszył ze swoją Drużyną naprzód. Nie chcieli mnie słuchać. Chcieli zabrać stąd Witora, zanim ty do niego dotrzesz.
Dobra, ja wam powiem, że ci, tym Quarianom się niestety, znaczy niestety, niestety im się po prostu
Można się było tego spodziewać.
Nadal możemy ich dogonić.
nie uda. Zaraz się do, do, wiecie do czego? Okej. Okay. Znam już te diabelskie sądy. No dobra, czas użyć przeciążenia.
Doskonale!
No okej.
Tak jest!
No, ok, prawie okej. Bo jeszcze nie wszyscy. Auć, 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 auć.
Tak jest!
Dobra.
Tak jest!
Szybciej, Shepard.
Tarcza mi trochę padła, no ale...
Jesteśmy w kabinie załadunkowej. Witor przeprogramował ciężkiego mecha, który rozwala drużynę Prazy.
Chcieli dostać się do Witora pierwsi.
Schowajcie się.
Dobra.
Otworzę wrota kabiny załadunkowej.
Aha, no dobra, to mnie trochę wyprzedzili.
Znajdziemy osłonę przy drzwiach. Shepard, stań z przodu.
Ja się na środku kryję. Będzie tak fajniej.
Idę się ukryć!
No jak widzicie, duży, duży, ciężki mech to jest taki pierwszy mini boss. Czy mini boss? Dobra, to jest taki po prostu większy przeciwnik, a nawet nie jest jak, jakiś, jakiś boss, to trudno nie mówić, że to jest boss, ale jak najbardziej jest, jak na początek, trochę, trochę trudnym przeciwnikiem.
Systemy obronne aktywne.
Przeciążenie załatwione. No to leci.
O, mój błąd, sorry. No i żeby takiego mecha pokonać, to trzeba mieć troszeczkę umiejętności.
Chowam się!
Ja tutaj zastosuję tą rzecz, o której wam powiedziałem wcześniej, to znaczy...
Proszę o oszacowanie celu.
Auć, no chyba, że sam wcześniej zginę. Będę leczyć swoich e, ludzi dopiero po walce z tym mechem. On nie jest jakoś specjalnie trudny, ale no może, może wam sprawić na początku problemy. Dobra, ja poczekam, aż on będzie przeładowywał. Jeśli kiedyś będzie w końcu przeładowywać! Choleryk, no. Jak widzicie, idzie bardzo wolno z nim walka.
Idę!
Dobra, jeszcze trochę. Auć. Jak widzicie, tak, takie mechy są trudnymi przeciwnikami jak na początek. Teraz by się oczywiście mój... Koniec? Widzicie, koniec. Hmm. Z tego co pamiętam, pod F była walka wręcz. O tym też można, warto pamiętać.
Cenna rzecz.
Bo ogólnie pistoletem się tego rozwalić po prostu nie da.
Potwory wracają. Mechy obronią. Bezpieczne przed rojami. Trzeba się kryć.
Ogólnie wam powiem tutaj jeszcze, o,
Żadnych potworów, żadnych rojów.
oprócz zdobywania tych swoich znajomych,
Witor?
Nie ma Witora.
ludzi
Nie tutaj.
do drużyny, będziemy musieli jeszcze
Roje nie znajdą. Nadchodzą potwory. Trzeba się kryć.
Nikt cię już nie skrzywdzi.
jakby ich bardziej do siebie zbliżyć, znaczy wykonać jedno z ich zadań, które tam ich, wiecie, tam coś trafi, coś takiego, trzeba będzie coś takiego też wykonać, to też
On cię chyba nie słyszy, komandorze.
Trzeba się ukrywać. Trzeba się ukrywać.
warto o, o tym będzie pamiętać.
Jesteś człowiekiem. Gdzie się ukryłeś? Jakim cudem cię nie znaleźli?
Kto nas nie znalazł?
Te potwory, roje, wszystkich zabrały.
Dlaczego koloniści nie stawiali oporu, Witor? Co się...
Nie wiecie. Nie widzieliście. Ja wszystko widzę.
Wygląda jak nagrania z kamer. Musiał to ręcznie zmontować.
Co to jest do diabła?
Boże, to chyba zbieracz!
Myślałem, że zbieracze pilnują własnego nosa.
Z reguły posługują się pośrednikami, łowcami niewolników, najemnikami. Ich powiązania ze żniwiarzami mogłyby wyjaśnić los kolonii.
Zbieracze dysponują zaawansowaną technologią. Mogą unieruchomić...
Roje poszukiwaczy. Nikt się nie ukryje. Poszukiwacze cię znajdą.
Co się stało potem?
Potwory zabrały ludzi na statek i sobie poszły. Statek odleciał.
Raczej nie wyciągniemy z niego nic więcej, komandorze.
Dziękujemy za rozmowę.
Badałem je.
Musimy dostarczyć tę informację.
Co? Witor jest ranny! Potrzebuje leczenia!
Nie zrobimy mu krzywdy.
Już raz próbowaliście nas zdradzić. Jeśli go wam oddamy...
Praza był idiotą i zapłacił za to wraz ze swoimi ludźmi. Możecie pobrać dane z Omniklucza Witora. Proszę tylko, żebyś pozwolił mi go zabrać.
Nie musisz stąd zabierać Witora. Moglibyśmy współpracować, jak...
Wciąż próbuję się pogodzić z faktem, że żyjesz. Mam teraz obowiązki. Własną misję. Nie mogę jej tak po prostu porzucić.
Przeżył wstrząs, potrzebuje opieki medycznej. Tali przekaże nam dane.
Rozumiem, komandorze.
Dziękuję, szef. Powodzenia!
Gotowi do odlotu.
Shepard, dobra robota na pochodzie wolności. Quarianie przekazali nam dane z rozmowy z Witorem. Nic nowego, ale biorąc pod uwagę naszą historię, to zaskakująco przyjazne działanie.
No i jak widzicie, robi się coraz ciekawiej. Żniwiarze są połączeni jakimiś węzłami ze zbieraczami.
Stosujemy różne metody, nie mogę jednak kwestionować twojej skuteczności.
Zbieracze są
Przyszło ci do głowy, że czasem można
połączeni ze znikającymi koloniami. No, no, robi się coraz ciekawiej.
Dyplomacja jest świetna, kiedy funkcjonuje. Gorzej, kiedy wszyscy uznają. Co ważniejsze, potwierdziłeś, że za porwaniami stoją zbieracze.
Odnoszę wrażenie, że już o nich wiedziałem.
Miałem pewne podejrzenia, ale potrzebowałem dowodu. Okresowo przybywa po dokonaniu transakcji. To pierwszy dowód na bezpośrednią agresję zbieraczy.
Dlaczego przekaźnika Omega...
Tylko tyle, że nie powrócił jeszcze żaden. Zakładamy, że na... Jeśli potrafią manipulować przekaźnikami, to tylko potwierdza tezę.
Ukrywasz coś przede mną.
Wśród danych można znaleźć. Rada i Przymierze chcą... Nie będę czekać, aż żniwiarze ruszą do boju. Musimy zaatakować pierwsi.
Skoro to wojna, potrzebna mi będzie.
Przygotowałem dla ciebie listę żołnierzy, naukowców i najemników. Dostaniesz akt. Możliwe, że niełatwo będzie ich... Z... Będę dalej śledzić zbieraczy i poinformuję cię, kiedy znowu się pojawią. Bądź gotów. Po pierwsze, odszukaj na Omedze Mordina Solusa. To salariański naukowiec. Nasze informacje wskazują, że wie, jak przeciwdziałać rojom poszukiwaczy. Znalazłem dla ciebie pilota. Spodoba kimś, komu możesz zaufać.
Komandorze, jak za dawnych lat.
Nie mogę uwierzyć, że to ty.
I kto to mówi? Widziałem, jak wylatujesz w próżnię.
Miałem farta, choć nic za darmo. Jak tu trafiłeś?
Bez ciebie wszystko się posypało. Wszystkie sprawy, które ruszyłeś. Rada chciała tylko, żeby zniknęły. Załogę podzielono, akta ukryto, a mnie uziemiono.
<laughs>
Przymierze odebrało mi jedyną ważną dla mnie rzecz. Wstąpiłem do Cerberusa.
Ufasz człowiekowi iluzji?
Nie ufam nikomu, kto zarabia więcej ode mnie, ale nie są źli do cna. Tobie uratowali życie, mnie pozwolili latać. No i jeszcze to. Powiedzieli mi dopiero wczoraj.
Taki mały prezent na gwiazdkę. Trochę taki duży ten prezent, ale... Tak, to jest nowa Normandia.
Miło wrócić do domu.
Trzeba ją będzie nazwać.
<laughs> No i właśnie w ten sposób wykonaliśmy zadanie, zdobyliśmy parę nowych pierwiastków, amunicji trochę. No więc e, tak to by się wszystko prezentowało.
Wiemy, że zbieracze używają zaawansowanej techniki do unieruchamiania swoich ofiar.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie licząc na parę małych
Bez tego będziemy bezradni.
Pozyskanie profesora Solusa.
błędów, no ale mówi się trudno.
Jestem sztuczną inteligencją Normandii.
No jeszcze poczekam, aż się ekran doładuje, to podsumuję to wszystko i się z wami pożegnam.
Sternicy. Obserwuję, analizuję i doradzam. Nic więcej.
Skoro to już się wyjaśniło.
Powinniśmy z Jacobem wrócić do...
Witam na pokładzie, komandorze.
No więc tak już podsumowując ten cały, tą całą misję, wygląda na to, że zbieracze są na usługach właśnie z żniwiarzy. My musimy zebrać dobrą ekipę, żeby ta przeciwwaga jakoś się wyrównała pomiędzy nami a technologią zbieraczy. Naszym pierwszym celem będzie na pewno odnalezienie profesora Mordina, który jest specem właśnie od e, różnej technologii, więc on na pewno nam się przyda. Mamy nową Normandię, mamy E D I, to jest taki system systemowy, taki doradczy. Mamy Jokera, naszego pilota, mamy Jacoba, mamy Norma Mirandę, więc zapowiada się ciekawie. Więc to by na dzisiaj. A więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.